Usprawiedliwienie, no mocniejsze niż to w szkolnym dzienniczku. Mamy je w Jezusie. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Dziś w wersji espresso, krótko, jednowątkowo i na jeden temat. List do Rzymian z 14 rozdziału, że Królestwo Boże to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Trzy elementy, które chciałbym przedstawić jako elementy szczęścia. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie wprowadzenie. Dzisiaj przyjrzyjmy się kwestii usprawiedliwienia. List do Rzymian w rozdziale 5 mówi nam, dostąpiwszy usprawiedliwienia, zachowujmy pokój z Bogiem, zachowajmy pokój z Bogiem. Dostąpiwszy usprawiedliwienia, czyli usprawiedliwienie w Jezusie jest faktem. I możesz je przyjąć przez wiarę, przez zaufanie, przez pewność pokładaną w Bożym Słowie i w Bogu. Możesz przyjąć to do twojego życia. Jawi mi się to jako taki podstawowy warunek szczęścia. Szczęścia rozumianego w kontekście tego, że jestem w Bożym Królestwie, że jestem w Bożej rodzinie. Dlaczego? Dlatego, że wymieniane później pokój i radość są niejako konsekwencją tego, że najpierw zostaje załatwiony, rozwiązany mój piekielny problem. Piekielny, dlatego że jak czytamy też w liście do Rzymian w rozdziale 3 i 4, konsekwencją grzechu jest śmierć. Nie tylko śmierć fizyczna, ale też oddzielenie od Boga. No i w konsekwencji po śmierci oddzielenie od Boga na wieczność, co Biblia nazywa piekłem. Oj, dzieje się, ryk silników, ryk wiatru teraz wokół mnie, ale to dlatego, że mówimy o rzeczach niezmiernie ważnych. I tak ważne i mocne i głośne powinno być rozpowiadanie o usprawiedliwieniu, jakie mamy w Jezusie Chrystusie. Bo usprawiedliwienie w Jezusie to konkret. Tak jak konkretny był krzyż, tak jak konkretne były gwoździe i krew, którą Chrystus przelał na wzgórzu Golgoty, żeby zapłacić za twoje i moje grzechy, żeby wyrwać nas ze śmierci, z ubóstwa, z przekleństwa, z chorób, z tego wszystkiego, co było i jest konsekwencją grzechu, ale co zostaje ucięte w Jezusie Chrystusie i możemy to przyjmować z wiarą i coraz bardziej doświadczać w życiu owoców tego usprawiedliwienia. Więc usprawiedliwienie Jako taki termin prawny, który sprawia, że ja w oczach Boga dzisiaj, chociaż sam z siebie zasługuję na potępienie i oddzielenie od Boga, to z łaski, jak mówi list do Efezjan, z łaski przez wiarę, a nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Jestem zbawiony, jestem usprawiedliwiony, jestem odkupiony. No i to jest konkret, bo to jest dla mnie baza do tego, aby potem kosztować wynikającego z usprawiedliwienia pokoju i radości. No ale o tym będziemy mówić w kolejnych odcinkach. A ty zastanów się dzisiaj, proszę, jak to jest z rzeczywistością usprawiedliwienia. Czy w ogóle słyszałeś, słyszałaś o tym? Że w Jezusie Chrystusie jesteśmy usprawiedliwieni z naszych win, z naszych grzechów. Dzięki Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu. Ty możesz przyjąć to z wiarą do swojego życia. Kiedy chodzisz do spowiedzi, to nie o własnych siłach zyskujesz przebaczenie, ale odwołujemy się do krzyża Jezusa, do ukończonego zbawczego dzieła, które miało miejsce na krzyżu. Duchu Święty, pomóż nam to zrozumieć głębiej, pomóż nam to zrozumieć mocniej, aby ta droga do szczęścia, która jest efektem ubocznym bycia w Bożym Królestwie, niech przepełnia nasze życie i wylewa się do życia innych. Pomóż nam, Duchu Święty. Frajda życia z Bogiem. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie i udostępnij to nagranie. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.